Po badaniu wszystko wyszło ok. I wbijają.
Cześć kochani. Słuchajcie, w ostatnim odcinku tam padło pytanie, czy się spoinę ciągnie, czy się pcha, czy się tego. Ja powiem wam tak, no można i tak, i można i tak. Ale mnie na przykład najlepiej się ciągnie, jak na przykład elektrodę, bo ta szlaka mniej, mniej, mało prawdopodobieństwo, że wejdzie w środek. Ona wypycha, spawasz, tam spawa, tu wypycha, spawa, wypycha. A jak się kurczę ją ciągnie, yy, pcha, przykładowo w ten sposób, to ta szlaka, te odpryski lecą tu i może być właśnie takie coś, że spawasz, odpryski lecą i na te odpryski spawasz i nie zawsze może wtopić, zawsze może być ten punkt zaczepienia. Zaraz wam pokażę, w jaki sposób to się spawa.
Ej!
Ja poczekaj, jeszcze nie działa.
Uważaj! Ciągnąć rurę. Ciągnąć spoinę. To. Szlaka nie wejdzie, bo szlaka... Ja zawsze ciągnę, wiecie? To to najlepiej tak. Ciągnąć, wtedy mniej boisz się o szlakę, nie? A pchając, zaraz wam pokażę, w jaki sposób. Pchając, to ta szlaka może wie wejść w środek i będzie problem. Dlatego zawsze ciągnę.
Gdy wiem, że przetop i wypełnienie jest bardzo, bardzo zrobione. Widzicie, jak się wtapia? Pchając też można. A pchając rurę, pchając spoinę, to można ta szlaka, o, zobaczcie. Ta szlaka może wejść w środek, nie? To ona sobie nie wypycha, tylko ta zbiera się taka, taka. To może wyjść z tego bzdosik, a może wyjść z tego do, dobra spoina, no. Ale ja przeważnie ciągnę. Dobra, dziękuję.
Widzieliście? Kiepsko było widać, ale samo to widzieliście, jak ciągnąłem szlakę, jak te odpryski wylatywały i szlaka też się tam zbierała. Tak zobaczcie jeszcze raz i, i, i zobaczycie, jak ta szlaka, jak, jak ciągnąłem, jak wypchało i tego. A jak y, ciąg, y, ciąg, y, ciągnąłem, to jak te odpryski pryskały na wierzch, tam do środka jakby nieraz byłoby. I właśnie tu jakby było badane czy coś, zdjęcie, czy to, to te odpryski nieraz ten prąd nie przetopi. Nieraz jest taka jakby dziurka wyjdzie na zdjęciu, czy coś. Bo to ultradźwięk to nie zawsze to wychwyci, ale jak zdjęcie robią, no to wtedy jest jakiś tam ten punkcik, że jest trafienie. I trzeba oczywiście później żłobić albo szlifować dziurkę tego i pospawać dalej. Dobra, więc następny odcinek będzie, można powiedzieć, o pchance. Następny odcinek będzie o spawaniu. Następny odcinek będzie też jakiś. Następny odcinek będzie też o spawaniu. Będę dawał taki, raz taki, raz taki, raz taki, raz taki. Więc trzymajcie się, do następnego filmu. Heja!